Szanowni zebrani druhny i druhowie, z okazji dzisiejszego święta, święta Konstytucji 3 Maja, Dni Ziemi Wolsztyna oraz Święta Pracy 1 Maja, a w szczególności z okazji Dnia Strażaka postanowiliśmy, aby nasze święto i Dni Ochrony Przeciwpożarowej były nieodłączną częścią wspomnianych uroczystości, aby działalność strażaków dla dobra bliźniego i ich święto było uroczyście obchodzone. Mijały lata, zmieniały się ustroje. Czas pokrywał pyłem niepamięci rzeczy małe i duże, ale to, co wyrasta z miłości do bliźniego i z miłości do ojczyzny, w każdej burzy się ostoi. Wszędzie tam, gdzie wymaga tego sytuacja, gdzie zagrożone było życie ludzkie, względnie mienie indywidualne lub państwowe, zawsze się znalazł druh w strażackim mundurze, niosąc pomoc bliźniemu, niejednokrotnie narażając własne zdrowie, a nawet życie. Niosąc pomoc ludziom, nie różnicujemy ich pod żadnym względem i również nie chcemy różnicować lub klasyfikować ludzi w naszej humanitarnej organizacji, również tych, którzy są sympatykami naszej organizacji. Dlatego też niech mi wolno będzie serdecznie i gorąco powitać przybyłych na dzisiejszą uroczystość wszystkich tu zebranych, a w szczególności serdecznie i gorąco witam posła ziemi wolsztyńskiej i zielonogórskiej, rodowitego wolsztyniaka, pana Andrzeja Rachmańskiego.
Serdecznie witam sekretarza Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej w Zielonej Górze, druha Ryszarda Bizona. Witam zastępcę komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Zielonej Górze, Wiktora Wiśniewskiego. Serdecznie i gorąco witam członków Prezydium Rady Miejskiej w Wolsztynie na czele z panem Piotrem Krajewskim jako przewodniczącym oraz jego zastępców pana Jana Słomińskiego i Czesława Kotlarskiego. Serdecznie witam burmistrza miasta Wolsztyna i prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej w Wolsztynie, pana Jana Koziołka. Witam zastępcę burmistrza miasta Wolsztyna, pana Andrzeja Rogozińskiego. Równocześnie witam członków Zarządu Miasta Wolsztyna w osobach Krzysztofa Lisiewicza, Jana Przący i Feliksa Matusa. Gorąco witam zastępcę komendanta policji w Wolsztynie, pana Antoniego Magdziaka. Serdecznie witam biorącego udział w naszych uroczystościach przewodniczącego Rady Rejonowej Socjaldemokracji Rzeczypospolitej Polskiej Norberta Bratmańskiego. Witam gorąco przedstawicieli prasy lokalnej oraz Gazety Lubuskiej, Gazety Poznańskiej, Ekspresu Poznańskiego, Telewizji Poznań oraz Radia Merkury. Witam członków Prezydium Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej w Wolsztynie, a nade wszystko witam Was, druhny i druhowie. O zabranie głosu proszę prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej w Wolsztynie, druha Jana Koziołka.
Druhny i druhowie strażacy. Dzisiejsze święto, Dzień Strażaka, to święto, które ma na celu ukazanie i utrwalenie tych zdobyczy, które były wynikiem szlachetnej inicjatywy i nierzadko bohaterskich czynów w dziele niesienia bezinteresownej pomocy i ratunku w ludzkim nieszczęściu.
Wiemy, że pamięć ludzka jest zawodna. To, co było tworzone dla dobra społeczeństwa, jest zjawiskiem przemijającym. Lecz w historii naszej organizacji oparły się potędze czasu i czyny i osiągnięcia ludzi, którzy z dużym samozaparciem trwali w służbie dla środowiska i kraju, tworzyli i umacniali fundamenty pod ówczesną i dzisiejszą organizacją strażacką. Na drodze tej spotykamy obecnych i byłych działaczy strażackich. Zasług ich i wkładu w budowę historii strażackiej nie możemy pominąć milczeniem. I nie możemy chociażby wspomnieniem nie uczcić pamięć tych, którzy na zawsze odeszli z naszych szeregów, a którzy z zapałem służyli społeczeństwu. Cześć ich pamięci. Zmieniły się czasy, zmieniło się życie. Dziś przed Strażą Pożarną wyrosły nowe zadania, nowe metody pracy. Zmotoryzowana i wyposażony w nowoczesny sprzęt bojowy Straż Pożarna zdolna jest sprostać każdemu zadaniu. Kształtować w niej i rozwijać musimy piękne tradycje ofiarności i poświęcenia. Czym więc jest Straż Pożarna i jej druhowie? Straż Pożarna, strażacy to słowa, które wywołują zawsze życzliwe i ciepłe uczucie, zarówno osobiste, jak i społeczne. Oznacza to, że jest dobrą i zdyscyplinowaną organizacją służącą obronie nas i naszego mienia przed ogniem, powodzią lub inną klęską żywiołową czy też katastrofą. Natomiast strażacy dobrze wyszkoleni, energiczni, odważni, mężnie stawiający czoło niszczącym żywiołom, ratujący życie lub mienie ludzkie, spieszą na ratunek, niosąc pomoc tym, których dotknął zły los. Dlatego też w tej zaszczytnej, humanitarnej działalności dla dobra ojczyzny macie zrozumienie i poparcie władz administracyjnych, jak i społeczeństwa. Druhny i druhowie, jestem głęboko przekonany, że w oparciu o dotychczasowe osiągnięcia i nabyte doświadczenia będziecie nieustannie podnosić poziom służby i zabezpieczenia przeciwpożarowego terenu. Strażacy, z okazji Dnia Strażaka, Święta Konstytucji 3 Maja oraz z okazji zbliżającego się święta naszego patrona, świętego Floriana, w imieniu Rady Miejskiej, Zarządu Miasta, Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Wolsztynie oraz własnym serdecznie pozdrawiam wszystkich strażaków, działaczy i sympatyków naszej organizacji. Życzę w dalszej pracy jak najlepszych osiągnięć w ochronie przeciwpożarowej. Ślę pozdrowienia do matek i żon strażaków, które często z niepokojem oczekują na powrót swoich synów i mężów z niebezpiecznej służby i często też dzielą z nimi trudy działalności pożarniczej. Życzę wszelkiej pomyślności w pracy zawodowej i społecznej oraz w życiu osobistym.
Dziękuję bardzo druhowi prezesowi za zabranie głosu i skierowanie serdecznych słów uznania, podziękowania pod adresem naszych druhów. Uchwałą Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie dnia 6 kwietnia 1994 roku odznaczeni zostali za zasługi dla pożarnictwa następujący druhowie. Złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa Suliga Bernard, OSP Chorzemin. Proszę o szybkie występowanie. Grelak Czesław, OSP Świętno. Matysiak Kazimierz, OSP Chorzemin. Laskowski Franciszek, OSP Wolsztyn. Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa zostali odznaczeni Błaszkowski Jan, OSP Wolsztyn. Szram Tadeusz, OSP Nowy Widzik. Dudziak Edmund, OSP Chorzemin. Tomczak Mieczysław, OSP Chorzemin. Proszę o występowanie. Sapacz Stefan, OSP Wroniawy. Mrozek Marian, OSP Kębłowo. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa zostali odznaczeni Nowicki Krzysztof, OSP Obra. Fabiś Jan, OSP Tłoki. Grzeban Edmund, OSP Wolsztyńska Fabryka Mebli. Maczwer Piotr, OSP Wolsztyńska Fabryka Mebli. Mały Tadeusz, OSP Obra. Kudliński Janusz, OSP Wroniawy. Kaczmarek Paweł, OSP Chorzemin. Wackowiak Piotr, OSP Wroniawy. Woźniak Eugeniusz, OSP Tłoki. Stachowiak Edward, OSP Kębłowo. Wolnik Jan, OSP Obra.
O wręczenie odznaczeń poproszę sekretarza Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Zielonej Górze druha Ryszarda Bizona oraz prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Wolsztynie druha Jana Koziołka. Obecnie serdecznie proszę o zabranie głosu syna ziemi wolsztyńskiej, posła ziemi zielonogórskiej, pana Andrzeja Brachmańskiego.
Druhny i druhowie, szanowni odznaczeni. Pozwólcie, że w imieniu własnym, w imieniu wszystkich parlamentarzystów ziemi lubuskiej, również tych, którzy wywodzą się z tej części Wielkopolski, jaką jest ziemia wolsztyńska, chciałbym złożyć Wam serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i wszelkiej pomyślności w tej Waszej społecznej służbie. Czynię to z tym większą przyjemnością, że sam w dzieciństwie niejedną godzinę w wolsztyńskiej remizie spędziłem. I myślę, że nie ma tu sensu opowiadać o waszym powołaniu, o potrzebie służby, o tym, czym dla nas wszystkich, tak powiem, cywilów jest powołanie strażackie. Więc z okazji waszego święta życzę wam, aby ten wasz już tradycyjny patron, Florian, czuwał nad wami, jak najrzadziej dawał wam zajęcie, żeby wozów w strażnicach nie brakowało, żeby motopompy zawsze były w gotowości, no i żeby ta pierwsza woda zawsze szła do przodu. Wszystkiego najlepszego.
Posłowi Andrzejowi Brachmańskiemu za słowa podziękowania i uznania dla naszych druhów, druhów ziemi wolsztyńskiej. Proszę Państwa, na tym kończymy część oficjalną dzisiejszej naszej uroczystości Święta Strażaka, a zarazem rozpoczynający się Tydzień Ochrony Przeciwpożarowej. Poproszę druhny i druhów strażaków o zajęcie miejsc na ławkach, a przed Państwem będzie prezentować swoje umiejętności Orkiestra Dęta. Miejska Orkiestra Dęta w Wolsztynie, której kapelmistrzem, szefem i duszą jest pan Ignacy Bień. Brawa dla orkiestry. Również proszę gości o zajęcie miejsc.